Nagrywając ten odcinek, łapie mnie straszna nostalgia. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Siema, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Cyfer, a to jest drugi sezon Minecraft. Tak, moi drodzy. Witam w drugim sezonie, żeby nie było. Czekajcie, muszę ustawić hardcore. Co tu bierzemy? Wszystkie te opcje zostają jak są. No i create the new world. Więc witam was bardzo serdecznie. Z tej strony, jak mówiłem, Cyfer. A to jest drugi sezon serii, która już kiedyś, słuchajcie, temu dawno była na moim kanale. Jeśli nie wiecie, jest to taka specjalna seria, która u każdego youtubera, u którego się pojawi, pojawia się tylko raz, nie więcej, co może wskazywać, że to jest Minecraft Tag. Słuchajcie, więc co bym chciał wam określić? Postanowiłem zrobić sezon drugi serii Minecraft Tag, czyli serii, którą dawno temu wymyśliłem, słuchajcie. Zasada podstawowa, jeden odcinek na jednego youtubera przypada. Tutaj ja rozpoczynam tą serię, następnie drugi odcinek dostaje osoba przeze mnie nominowana i ta osoba musi nominować kolejną osobę. Seria kończy się na zabiciu smoka lub na naszej śmierci na tej serii. Także z takich chyba informacji to by było na tyle, moi drodzy. Długość odcinków dobrowolna, zależy od youtubera, który by chciał. Myślę, takie 15-20 minut będzie optymalnie, żeby to nagrać, prawda? No i oczywiście, słuchajcie, przypominam, że chyba do playlista gdzieś macie na moim kanale z pierwszego sezonu i tak samo z tym sezonem będę prowadził taką, słuchajcie, playlistę, na której to będę wszystkie odcinki umieszczał, więc będziecie mogli wszystkie odcinki wszystkich kolejnych youtuberów sprawdzić, a osobą, którą dzisiaj sobie, słuchajcie, nominuję, jest Żelazny, ponieważ Żelaznego się pytałem, Żelazny się zgodził jak najbardziej do zrobienia drugiego odcinka z tej serii. Także jeśli dzisiaj nie zginę, słuchajcie, no to kolejny odcinek wyląduje na kanale Żelaznego, na który was serdecznie zapraszam. I sam jestem ciekaw, kurczę, dokąd zawędrują te odcinki. <laughs> Mam nadzieję, że potrwa troszeczkę dłużej niż sezon pierwszy, bo sezon pierwszy, słuchajcie, dawno temu został nagrany. Jeśli dobrze pamiętam, jakieś... Oj, to jest ciężko szczerze powiedzieć, 2-3 lata temu, coś takiego w każdym razie. Pierwszy odcinek nagrałem ja, później chyba Czoklet, Zio, Szymek, jakoś tak w każdym razie. O, spawner. Ale fart. Albo nie fart w sumie. Dobra, pierwsza rzecz, którą chciałbym zrobić, to jest wylanie sobie jakiejkolwiek wody, która długo tu niestety nie będzie, bo to jest zimowy biom, żeby sobie bezpiecznie, słuchajcie, zejść, zebrać trochę cobblestone'a i tam widziałem żelazo. Żelazo, z którego zrobimy zaraz sobie tarczę. Więc chciałbym bardzo bezpiecznie tutaj, słuchajcie, podejść do tej serii i nie zginąć w pierwszym odcinku, bo chciałbym, żeby ta seria potrwała troszeczkę czasu. Także co mówię? Mam nadzieję, słuchajcie, że przebijemy rekord, nie wiem ile tam było, 4, 5 odcinków? Chyba 4. Wydaje mi się, że na 4, słuchajcie, pierwszy sezon się skończył. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej takich akcji, słuchajcie, dostajecie łapy w górę, to tym bardziej mnie zmotywujecie, żeby wymyślać takie porąbane akcje, prawda? No, więc nie wiem, jak oglądaliście pierwszy sezon, słuchajcie, możecie napisać, jakie były wasze wrażenia i czy ogólnie sam zamysł, słuchajcie, serii wam się podoba. Znaczy ta seria to wiem, że u mnie za dużo fanów nie zdobędzie, nie? Bo jeden odcinek, ale myślę, że jest śmiesznie i że naprawdę może to pójść w różne strony tak naprawdę. W sensie, jeśli mi chodzi o nominację, tak? I na pewno o śmierć Cyfra w pierwszym odcinku też może to różnie pójść, słuchajcie. Ja bym tylko, wiecie co?
Zobaczył sobie tak. Pogers. <laughs> Pogers, szczerze mówiąc. Udało mi się, słuchajcie, zebrać skrzynkę bez niszczenia tutaj niczego. W ogóle jakie są koordynaty? Zrobię sobie screena. Być może, kurczę, przyda się komuś w przyszłości ten screen. Także ja sobie wrzucę tu światła trochę. Czy jest druga skrzynka? To jest pytanie moje. To jest chyba jednoskrzynkowa akurat, kurczę, ten dungeon. Także powiem wam... O, że kiepsko! Z tegoż tytułu. No, tu jest jedna skrzynka, zdecydowanie. Także powiem wam, że raczej kiepsko z tegoż powodu, bo nic ciekawego nie dostaliśmy. Dostaliśmy trochę melonów i trochę bonmila. Tak w sumie najgorsze to też rzeczy nie są, które moglibyśmy dostać, ale uważam, że dużo lepiej mogłoby się to potoczyć. Co jest moim dzisiejszym celem? Moim dzisiejszym celem, słuchajcie, jest zebranie jakiejś tutaj ilości pożywienia. Stworzenie sobie może jakiejś na pierwszą noc takiej postojni mojej, takie miejsca, gdzie mógłbym po prostu przenocować. Wiadomo, domku raczej budować nie będę na pierwszym odcinku. Jestem ciekaw, czy ktoś, kurczę, podejmie się w tej serii budowy domku. <laughs> Śmieszne by to było, szczerze, według mnie, ale może być taka też możliwość, słuchajcie. Dobra, więc płyniemy sobie do góry. Ja pójdę czym prędzej teraz jeszcze co zbierać. Co zbierać musimy w pierwszej kolejności? W pierwszej kolejności myślę, że potrzebujemy jedzenia, którego nie mamy. Więc fajnie było trafić, kurczę, na jakieś, wydaje mi się, jagódki, chociaż w tym terenie mogę najbardziej takie rzeczy, które mogę zdobyć, to są jagódki, nie? Więc myślę, że możemy ich sobie tutaj poszukać. A, jeszcze z informacji, seria jest, słuchajcie, prowadzona na snapshocie 20W16A. No i takie małe wskazanie, jeśli będziesz kiedykolwiek, słuchaj, to mówię do osoby, która będzie w przyszłości ewentualnie prowadzić tą serię, przechodź na najnowsze snapshoty. Takie jest moje zalecenie na najnowszych snapshotach, słuchajcie, podejście tylko w momencie, kiedy są one w miarę stabilne. I nie jest tak, że na przykład usunie ci pełen ekwipunek czy coś, bo szkoda by było tego, ale ja gram tu na snapshocie, słuchajcie, także i pigliny są, i bastiony są, więc ciekawe rzeczy mogą się tutaj, prawda, zadziać. Dobra, miałem nadzieję, że tutaj jakaś wioska na szybkości mi wyjdzie. Niestety, jak widzę, kurczę, nie mam tego farta. I mam nadzieję, że idę w jakąś dobrą stronę, szczerze. Znaczy, co zdefiniować przez dobrą stronę? W jakąś stronę, gdzie będą, nie wiem, plainsy, foresty czy coś takiego rodzaju, bo zima nam się wygenerowała, a to nie jest zbyt korzystny biom dla nas, słuchajcie. Jeśli myślimy tutaj o kolejnych rozgrywkowiczach, ale są świnie, dobra. Czy jakieś jedzenie podstawowe jestem w stanie tutaj zdobyć? Więc dwa porki, słuchajcie. I trochę więcej ich będzie, dobra. Tam widzę, że lawa się pali, więc to mnie średnio interesuje raczej. Mnie bardziej interesuje jakaś wioska. Jakbym miał jakąś wioskę, słuchajcie, to jestem w stanie bez problemu tak naprawdę uzbroić się w mega dużo potrzebnych przedmiotów. Są nawet zamieszkać tak częściowo, powiedzmy, w wiosce na pewien czas. Nie byłoby wcale gorzej. Czy to jest portal? O, halo, to jest portal, słuchajcie, z 1.16, także podejdę go zobaczyć. Okej, jestem całkiem blisko niego, także mamy, słuchajcie, skrzynkę. Jej, kurde, bele. To jest całkiem fajny start, szczerze muszę powiedzieć. Także mamy jakąś zbrojkę, mamy, słuchajcie, łopatę, która jest Silk Touch i jest złota. Okej, mamy też dwa złote jabłka.
Co jest całkiem spoko wynikiem, szczerze, na start gry. No ja bym sobie zrobił wpierw teraz, słuchajcie, piecyk jakiś. Słuchajcie, w ogóle, <laughs> tak, będę dużo razy powtarzał, słuchajcie. Napiszcie w komentarzu, czy według was takie znajdowanie złota w takich skrzynkach jest troszeczkę OP. Według mnie troszeczkę jest w normalnym świecie. Znaczy też nie wiem, jak te portale są rzadkie, częste, czy co. Ale wiecie co, wezmę sobie też netherracku troszeczkę. Tak w razie W. Nie wiem, po co mi netherrack, ale może się przyda, tego raczej nie wykopię. Nie, tego nie wykopię. Muszę zrobić sobie jedzenie, nie? Bo bez jedzenia będzie trochę ciężko. Na szczęście nie jest to UHC, co prawda, moi drodzy, więc regeneracja zdrowia jak najbardziej tutaj jest! No nie ma tak, że nie. Czemu miałoby nie być, nie? Dobra, zmarnuję trochę węgla, ale ja to zbiorę szybko. Bo naprawdę zależy mi, wiecie co, że przed zapadnięciem nocy w Minecrafcie jeszcze gdzieś tutaj dojść. To jest Blast Protection 1, tam są dynie. Dynie mi się nie przydadzą, z dyni nic nie zrobię w tym momencie. Już nawet dynie chyba na Endermany, z tego co pamiętam, już nie działają. Nie wiem, od której wersji tak jest, ale możecie mi napisać, jak wy to wiecie. Dobra, wiecie co, zrobimy sobie cięćko i jak będę coś ciekawszego widział, to po prostu wrócę. O, moi drodzy, mamy pieski, więc może uda nam się kogoś oswoić tutaj. Proszę, jest! Mam pieska, super, zarąbiście, to mi się przyda. Jest i drugi, ale fart po prostu, moi drodzy. I teraz będę mógł je chyba rozmnażać już mięsem, z tego co kojarzę przynajmniej. Dobra, pytanie moje brzmi, czy jest tutaj jakaś krowa? O, jest, siemano, bo właśnie cię słyszałem. Teraz muszę tak uderzyć, żeby moje pieski nie trafić, słuchajcie. Dobra, one go wezmą na szczęście. I nie wyleciała mi skóra, fuck. Niestety, moim tutaj szczęściem, słuchajcie, było, żeby trafić jakąś skórę. W ogóle mam niesamowitego pecha do generowania się świata. Owce, dobra, to jest to, czego potrzebowałem. Właśnie chciałem powiedzieć, że mam mega pecha do generowania się świata, gdzie są wszystkie minecraftowe rzeczy potrzebne. Jakby, nie wiem, mam tak, że jak nagrywam, kurczę, serię Minecraft Ale na przykład, czy coś tego rodzaju, to oczywiście mam pełno, słuchajcie, różnego rodzaju zwierząt, prawda, pełno krów, pełno owiec, pełno wiosek i w ogóle, a kiedy robię jakąś serię, która, wow, jaki cave zarąbisty, wymaga jakiegoś takiego przetrwania survivalowego, to mam jakiś taki mega, mega naprawdę wielki niefart, słuchajcie, do generowania się tego wszystkiego. I zresztą widzieliście to na timelapsie, nie? Że większość tego świata to jest, kurczę, biom śnieżny, co mi się strasznie nie podoba niestety, ale to jest w ogóle bardzo ładnie, muszę powiedzieć, klimatycznie. Może ktoś tu się osiedli na przykład z przyszłych, słuchajcie, prowadzących. W ogóle śmieszna sprawa, jeśli by się seria zapętliła, słuchajcie, w pewnym momencie. Nie zaprzeczam, że może być więcej niż jeden odcinek, ale to powiem wam jedną tylko zasadę. Do osób nominujących powyżej 10 odcinka może się osoba powtórzyć. Także jeżeli po moim odcinku, słuchajcie, minie 10 odcinków serii i z powrotem trafimy do mnie, prawda, tutaj na kanale, dzień dobry, no to tak może być, nie? Tylko żeby to nie była ciągle pętla, że ciągle ci sami będą po kolei, wiecie, po 10 odcinków robili, ale istnieje taka możliwość w każdym razie. Jeśli zabraknie komuś opcji do nominowania kolejnych, to mówię tylko, że taki mały cheat może być, słuchajcie, że mogę być w 11 odcinek na przykład ja mogę prowadzić, później 15 na przykład może znowu ktoś inny prowadzić po raz drugi, czy coś tego rodzaju. W każdym razie, To jest tak. I prosiłbym też nominujące osoby. Mam nadzieję, że będziecie nominować takie osoby, które miałyby kogo nominować kolejnego. Pamiętajcie o tym. Najważniejsze jest, słuchajcie, żeby jak najdłużej trwała ta seria, bo jest to tak. O, widzę w ogóle portal, siema. Ej, to jest ten duży portal! Ło, baben. To my tam idziemy. Mam nadzieję, że tam owce gdzieś będą w okolicy, bo raczej kiepsko by było. Dobra, wezmę, zrobię sobie tak w każdym razie, że zbiorę to. Wiem, że marnuję w tym momencie masę węgla, cyfer, węgiel. O, to sobie pójdę do kopalni, jak będę go potrzebował, nie? Tak, na pewno osoba, która kolejna będzie, słuchajcie, prowadzić serię, będzie dużo bardziej rygorystyczna pod względem marnowania surowców. Nie wiem. <laughs> Szczerze. Tam jest wielki portal. Ja tylko tyle wiem. Wielki portal, słuchajcie, według mnie większa nagroda powinna być za znalezienie go, więc szybciutko tam popłyniemy. Zobaczymy, co będzie. Owce. To jest coś, co ja na pewno chcę, słuchajcie, sobie zatłuc po drodze, bo chciałbym się przespać bardzo, nie? Jakby w mojej woli nie jest tutaj łażenie po nocy, bo jak widzicie, respi się tutaj dosyć dużo tego wszystkiego, czego byśmy nie chcieli, na przykład szkieletów, yo. Tylko na szczęście psy odganiają szkielety. Wiedziałem, że mi się netherrack do czegoś przyda. Przeznaczenie jak najbardziej, słuchajcie, poprawne. Dobra. Udało mi się zebrać tego tyle i na drzewo. Dobra, teraz skopać tylko tutaj, żeby nie mogły wejść. Pięknie. Jestem na drzewie, słuchajcie. Teraz muszę zrobić sobie łóżko. Na szczęście już mamy dzisiaj ogarnięte. Bo współczułbym, szczerze mówiąc, komuś, kto miałby, słuchajcie, grać na paczce hardcore bez łóżka. Czy mogę się tu położyć? Respawn point set. Super. Na hardcorze spawn point to jest naprawdę dobra rzecz, nie? Warto mieć gdzie się zrespić. Dobra, tu mogę się przespać, więc szybko śpimy, wstajemy. Mam nadzieję, że nie pod drzewem. Proszę, nie pod drzewem. Dobra, na drzewie się zrespiłem na szczęście. I teraz bym chciał to łóżko z powrotem, halo. Dobra, mamy łóżko z powrotem i teraz idziemy do tego portalu, słuchajcie, żeby zobaczyć, jak on tak naprawdę wygląda. Bo widziałem tam blok złota. Blok złota byłby fajnym dodateczkiem tutaj dla mnie, myślę. Zawsze można sobie jakieś złote rajtuzy czy coś. O, fuck, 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 fuck. Panie szkielecie, to ja z panem nie rozmawiam niestety. Magma bloki. Magma bloki są czymś, czego na pewno będę chciał. Dostałem achievement monster. Aha, bo dobra, bo rozumiem. Moje psy zaciukały tego, zaciukały szkieleta. Więc ja sobie szybko tutaj pójdę i widzę tu skrzynkę. Czyżby ta skrzynka miała w sobie coś potrzebnego? Mam nadzieję, że jakieś diamenty czy coś może dostanę tu. Jezu, ile tu lawy jest! Złote jabłko, okej. I trochę żelaza, bo to się żelazo z tego robi. Mam też prawie wszystko na enchant, potrzebuję już jedynie tylko, słuchajcie, dwóch diamentów. Także wszystko jest spoko. Tu są dwa bloki złota. Czy ja mogę bloki złota wykopać tak naprawdę żelaznym kilofem? Zaraz się przekonamy. Silk Touch, tak w ogóle, pozdro. Wejść muszę tutaj, tylko proszę cię, piesku mój drogi, 1 i 2, nie wiem, w komentarzach nazwijcie je jakoś. Proszę, proszę, nie chcę zniszczyć bloku złota.
Okej. F na czacie chciałem powiedzieć, F w komentarzach. Przepaliłem sobie żelazo wystarczające na kilof. Kilof będzie mi też potrzebny do wykopania diamentów, więc jej, Cyfer wykopie sobie blok złota, który zdobył. Na szczęście, słuchajcie, ja myślę, że od razu przeznaczenie tego złota będzie proste. Ponieważ myślę, że uzbrojenia mi tu <laughs> nie szkoda mi rzeczy na uzbrojenie, szczerze mówiąc. Nieważne jakby to nie miało być. A także zrobimy sobie, słuchajcie, z żelaza od razu tarczę. Tarczę, która zresztą jest podstawową rzeczą w sumie w graniu na hardkorze, więc dziwię się, że tak późno ją robię. Dobra. Zbierzmy sobie wszystko. Chciałbym się oddalić też jak najszybciej, bo te wilki mają tendencję do wpadania w lawę albo spychania swojego właściciela w lawę. Także przenosimy się, słuchajcie, dalej. Mam nadzieję, że znajdę jakąś wioskę, a wy macie cięcie. Moi drodzy, czy to są lamy z Lamy Adventure? Chyba raczej nie, bo nie mają tych fajnych kapelutków. Tak swoją drogą przeprawiam się tutaj i widzę, że mam strasznie zimne biomy dookoła. Ale tam może być wioska? Jest, moi drodzy, znaleźliśmy wioskę, także super, kurde, mam nadzieję, że wam podoba się ogólnie cały odcinek. Słuchajcie, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę. Jeszcze raz przypomnę, jak inicjatywa wam się podoba, żeby coś takiego może doczekało się sezonu trzeciego? Nie wiem. Być może jakiś sezon na jakiejś specjalnej mapie, czy coś tego rodzaju, bo prawda, poprzedni był zwykły Minecraft, teraz jest Minecraft hardcore, prawda? Wydaje mi się w ogóle to ciekawsze. To jest coś, wydaje mi się, co naprawiłem, słuchajcie, w porównaniu do poprzedniego sezonu. Czyli, że zrobiłem jakby inną opcję zakończenia. Yo. Poprzednim problemem serii było to, że tak naprawdę jej zasadą było kończy się, kiedy jakiś youtuber nie nagra. No i niestety, jak wiecie, Milki nie nagrała swojego odcinka po nominacji od Szymka i wtedy właśnie skończyła się, słuchajcie, seria. Wszyscy obstawiają, że na Szymku się skończy seria. Szymek, takie gratulacje, bo nie zawiodłeś w sumie. I tak, wiecie, warto takie rzeczy zwracać uwagę, nie? <laughs> Że kurczę, ej, kolejny portal, what? Ale kurczę, farta mam, zarąbista sprawa, muszę powiedzieć. Więc okej, ale najpierw tutaj bym się przeszedł. Dzień dobry, wiosko. Czy to jest naprawdę najmniejsza wioska w Minecraft? O, ale to wezmę. Bo ładne niebieskie, dobra. Macie moje białe w zamian za wasze, dobra. Ty masz tu osełko. Ej, osełko bym sobie wziął. Szczerze, co ty sprzedajesz? What the fuck, nie, ziomek! Ej, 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 ziomuś, ty tu zostajesz, rozumiesz? Słuchajcie, drodzy Jupiterzy, którzy nagrywacie tą serię później, on tu jest. On tu jest na takich koordynatach, wy tu przyjdźcie, ja go oszczędzam. Ja go, słuchajcie, ja go tutaj zamykam. Nie po to, kurczę, tyle tutaj będę się bawił w to. Ja mówię, tu se możecie przyjść, słuchajcie, po kozacki mieczyk, naprawdę. Ten mieczyk to jest po prostu kozak. Sharpness 3. Nie, to nawet mi się enchant nie opłaca teraz robić. Tam looting chyba jeszcze był, czy smite, nie wiem. Nie wiem, czy może być looting i smite. Looting! 1! Ten miecz jest zarąbisty, bo ty mi se, kurczę, normalnie pogrzebiesz w nosie i a nie, to czekaj, to nie ta kwestia. W nim w sensie jeszcze sobie, kurczę, możesz na przykład wydobyć diamenty czy coś. Także dobra, macie tutaj tego, ja tego nie niszczę, żeby on nie stracił profesji czasami. I myślę, że będę kończył odcinek dziś, ale jeszcze nie wychodź!
Jak będę kończył, to będę kończył gdzieś tu w okolicy. Dobra, pójdziemy sobie po te bloki złota i zaraz jeszcze do wioski zajrzymy całe. Okej, portal numero 3, słuchajcie, spotkany. O, Curse of the Binding, dziękuję bardzo. Sharpness 2 mieczyk, to jest ciekawa broń, ale wezmę z chęcią. Co tu jeszcze mamy? Mamy flint, którego nie chcę, strzały, jakby ktoś chciał, to może przyjść, ale mamy przede wszystkim złoto. Złoto, które już tak naprawdę, jeśli bym chciał, mógłbym mieć pełnego seta, słuchajcie. Zarąbista sprawa, dużo złota mamy, na pewno, także snapshot nam tutaj daje fajne możliwości. Dzień dobry, lamy w ogóle. Jak będzie ktoś skóry potrzebował, to tutaj ma. Ja chcę się do tej wioski przejść, może tak bardziej starannie, bez obrywania czy coś. Bo myślałem, że cała ta wioska to jest tutaj. A tu się okazuje, że ta wioska, kurczę, poszła bardziej w rozrost w tajgę właśnie. Zresztą jak powinna. I jakie tu itemy? Mamy żelazną klatę. Czyli żelazna klata jest lepsza od złotej. No zdecydowanie jest lepsza od złotej, więc sobie tu odłożę. Wezmę żelazną, słuchajcie. Więcej żelaza mamy, więcej żelaza, obsydianu. Nie wiem, na ciur mi ten obsydian. Może się przyda komuś, prawda? Portal można odpalić. Można portal, można... What the fuck is this? Okay, I don't understood it. Nie wiem, co tu się zadziało. Nie chcę wiedzieć. Ty tam rybki handlujesz, tam są małe villagersy. Ja chcę obrobić wioskę. Ziemniaki nie, dziękuję. Jak na razie z jedzeniem spoko. To jeszcze mam zboże, jakbym potrzebował. Ten dom mnie zastanawia szczerze, czemu jest cały taki zatopiony. Ale dobra, może taka jest, słuchajcie, moda w tym momencie. I powiem wam, że to, co powiedziałem na początku odcinka, stało się prawdą. Nie, żartuję, właśnie się nie stało prawdą. Zarąbiście wyglądający świat, słuchajcie, w tym <laughs> momencie widzicie. Wow, jestem pod wrażeniem. Co prawda, przeszedłem przez tą wioskę i nic ciekawego więcej tam nie znalazłem. Ale myślę powoli, że będę się zbierał, słuchajcie. Zbierał się, że to na mój odcinek będzie wszystko. Ja mam tak 20 parę minut surowego materiału, dla was pewnie będzie z 18, czy coś tego rodzaju. Mam oczywiście nadzieję, że wy obejrzeliście do końca. A także żelazny, że ty żeś to przejrzał, bo nie chcę ci tłumaczyć później co i jak, a tu wytłumaczyłem każdemu. <laughs> Także no co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Kolejny odcinek już za jakiś czas u Żelaznego, bez pośpiechu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie suba, łapę i dzwonka. Cześć!